Witam Was, kochani. Losowanie maskarady. O, jest szansa jak zwykle wyciągnąć jakieś super, super bohaterów i super kostiumy. Więc korzystajmy z niej. 4 losowania i próbujemy. Pół. Kaszrek. Już mam go. Nie powiem, jest niezły. Ale drugiego chyba nie będę robił. Ciach. Brat tak. Już też go mam zrobionego w kostiumie. Nie będę go robił na 100%. Pół. Kiril, wymiatacz. A nie miałem tego kostiumu. Nie powiem, a jest ciekawy. I czwarte losowanie. Bum! Vivica. Yeah. Dobra, kostium dla Viviki i druga Vivica, no na pewno się przyda. Żółci nie zrobili furory w tej wojnie, ale Vivica została ostatnia, także szkoda, że wolna mana, ale pięciogwiazdkowy kostium, pierwszy chyba mój pięciogwiazdkowy kostium, także cieszę się. Udało się. Poszukajmy tego Kirilla, co on robi. Z tego co kojarzę, to obniża chyba defa. Gdzie ten Kiril? O, jest. Tak, regeneruje zdrowie. A, i minus do ataku, i minus do obrony. Także całkiem fajny kostium. Na pewno będę go robił. No dobra, dzięki za obejrzenie. Subskrybujcie, komentujcie, oglądajcie i dzięki. Cieszę się z tej Viviki, naprawdę. Fajnie, hej.